A z nami Cezary Zamana, dla starszych fanów kolarstwa osoba wręcz mityczna, między innymi wygrany przecież Tour de Pologne, mało tego, udział w Tour de France, jazda w tej samej ekipie co słynny Armstrong, Amerykanin. Jak to się stało, że pan kolarz rowerów delikatnych, o wąskich kołach, oponach, przesiadł się na ciężkie, potężne maszyny jeżdżące po górach?
Cezary Zamana rozpoczynał karierę LKS Primeur w 1980 roku, kiedy było dużo, dużo jeszcze śniegu w Polsce, szczególnie na północy, i wtedy były popularne kolarstwo przełajowe, czyli już wtedy jeździliśmy na rowerach szosowych w terenie, a że kolarstwo górskie przyszło 20 lat później, no to dla mnie było bardzo naturalne przeskoczyć na rower szosowy, na rower górski i dalej jeździć w terenie.
A właśnie wróćmy może do tych rowerów szosowych, które znowu stają się popularne jak niegdyś. No przecież wyścig pokoju to dla szczególnie starszych fanów kolarstwa kultowa wręcz impreza. Co by pan radził swoim dużo, dużo młodszym kolegom mającym rowery, bo praktycznie każdy dzieciak ma rower w komórce albo w garażu, żeby zacząć taką półzawodową przygodę z kolarstwem?
No to może za miesiąc włączyć albo wykupić abonament Eurosportu. Tam dużo pokazanych pięknych wyścigów, Tour de France, Giro Italia, ale i inne kanały, które będą pokazywać Tour de Pologne, który ma szansę na bardzo rzeczywiście wielkie gwiazdy, bo to będzie pierwszy wyścig z World Tour, czyli naprawdę te gwiazdy przyjadą i niech się ci chłopacy popatrzą, jak to fajnie jeździć na rowerze, ścigać się. Dzięki czemu można zwiedzić cały świat, poznać wielu ludzi i uważam, że tą przygodę na rowerze, którą spędziłem, ale jako zawodnik, bo to łatwiej, i zwiedziłem cały świat, parę języków poznałem. No to jest coś, czego mi nikt nie odbierze, są to cudowne przeżycia, którymi dalej żyję, no bo organizuję te imprezy i widzę po prostu, że każdy, kto ma rower, ma kask, ma numer na kierownicy, chce mu się naprawdę żyć bez względu na to, co się dzieje wokół, aczkolwiek ta sytuacja jest teraz dużo trudniejsza, natomiast adrenalina, która wydobywa się w trakcie jazdy, w trakcie współzawodnictwa, jest naprawdę ciekawą rzeczą i warto to poznać.
Tour de France ma pan za sobą. Proszę powiedzieć, co czuje kolarz jadący najsłynniejszej kolarskiej imprezie na świecie, mając koło siebie gwiazdy jedyne w swoim rodzaju?
No wtedy byłem kolarzem, nawet nie zdawałem wtedy na tamte czasy, jaki to był wielki wyścig. Byłem drugim Polakiem po Jeziorze Jaskula, który dojechał do mety na Champs-Élysées w Paryżu. Ja sobie nawet nie zdawałem sprawy, jak potężny jest to wyścig. No i w momencie, kiedy jest się kolarzem, szczególnie kolarzem zawodowym, robi się swoją robotę i przede wszystkim trzeba ją jak najlepiej zrobić. W przypadku Tour de France dojechać do mety, co było bardzo trudne. Ja to wspominam bardziej z perspektywy czasu i się cieszę, że byłem tym, który ukończył ten wielki wyścig, byłem z tymi wielkimi, ale w samym bezpośrednim rywalizacji byli to kolejni zawodnicy, których chciałem pokonać. Nie udało mi się ich do końca pokonać.
No ale jechał pan w tym samym teamie co słynny Armstrong. Jaki on był w cywilu, bo wszyscy znamy go oczywiście jak dość takiego suchego człowieka, wyobcowanego w pewnym sensie w takim normalnym towarzystwie. Jak on się zachowywał w grupie?
Ciekawe podejście faktycznie, charakterystycznie, no to jest prawdziwy Amerykanin, to jest raz, dwa, Teksańczyk, czyli to jest podwójny Amerykanin, czyli konwój, gdzie w zasadzie jeżeli ktoś nie jest konwojem, to się nie liczy i tak podchodzi do tego sportu. Ja z nim miałem okazję jeździć dwa razy w grupie Subaru i Motorola, przed tym jak wygrywał Tour de France i wszyscy już chyba wiedzą, jak to robił, tak więc to były te wcześniejsze czasy. Natomiast no co by nie było, no miał charakter, miał nieprawdopodobny charakter do sportu, natomiast no ta jego charyzma, ten trochę podejście takie amerykańskie do kolarstwa, które jest europejskie, chyba nie zdało egzamin i chyba nie bardzo ten peleton go polubił, jak jeździł, no i co troszeczkę namieszał w tym naszym sporcie.
No a teraz wróćmy może do tego, co się będzie działo niedługo. Gwiazda Południa. Jeździmy po naszych okolicach, po niewątpliwie bardzo trudnych terenach.
Tak, to są moje ulubione tereny. Wygrywałem 3 razy klasyk taki właśnie obok tutaj Wadowic, koło Suchej Beskidzkiej. Łasaka, bardzo dla mnie ważną osobę, czyli osobę, która stworzyła potęgę kolarstwa, czyli Szybkowskiego, odnalazł Szozdę i tak dalej. Małopolski wyścig górski tutaj też przebiega, także ulubione moje tereny. Tour de Pologne coraz, no można powiedzieć, że prawie się zadomowił to, także świetne tereny, ale widzę te ciekawsze właśnie w terenie i tutaj z Wadowic przepiękny wjazd na Leskowiec, to będzie finałowy podjazd Gwiazdy Południa, który się będzie kończyła tutaj no, w tym pięknym miejscowości, ale na Pięknej Górze między innymi będzie przejazd 12 lipca. Natomiast 9 lipca Gwiazda Południa startuje z Makowa Podhalańskiego, tam jest czasówka na Beskidzki Raj, najwyżej położony hotel w Polsce, prawie 900 metrów z widokiem na Babią Górę. Potem następnego dnia wskakujemy do Stryszawy. Nie wjeżdżamy w tym roku do Słowacji, żeby zawodnicy nie wpadli w kwarantannę, bo mieliśmy ochotę, tak jak w zeszłym roku, wjechać na te piękne single tracki, bo są takie pojedyncze ścieżki, które są wytyczone prawie wokół Babiej Góry można pojeździć. No ale wracamy najważniejsze tutaj do Wadowic, gdzie chyba jest to godne uczczenie stulecia urodzin papieża, tak więc z duchem jesteśmy z nim na Gwieździe Południa. No i miejmy nadzieję, że on razem z nami wszyscy wystartują i dojadą do mety szczęśliwie.